Dziś Wam przedstawię mój ulubiony przepis na zapiekankę warzywną. W tej pięknej i pysznej zapiekance zakocha się praktycznie każdy. To jest doskonały sposób, by zwiększyć ilość warzyw w codziennej diecie. Głównymi składnikami naszej zapiekanki będą brokuły i kalafior. Możecie oczywiście wybrać inne warzywa. Będę zapiekać w takich małych naczyniach ceramicznych żaroodpornych i wyjdzie mi cztery duże porcje obiadowe. Foremki trzeba wysmarować roztopionym masłem lub oliwą. U mnie dzisiaj masło. Mając taki przepis, będziecie mogli go na różne sposoby modyfikować i z różnymi warzywami zrobić taką zapiekankę. Warzywa pokroję na mniejsze kawałki, ale nie za drobno, chociaż tu jest dowolność, kto jak lubi. Jak widzicie, kalafior i brokuły są już trochę podgotowane. Gotuję je zwykle w wodzie z solą, kurkumą i przyprawami. Wiecie, że sama robię przyprawy z suszonych warzyw. Cebula, marchew, por, pietruszka i inne są niezastąpione w kuchni. O tym, jak można suszyć warzywa i robić samodzielnie własne przyprawy bez żadnych chemicznych dodatków, mówiłam w innym nagraniu. Tu u góry macie odnośniki do tych nagrań i jeszcze linki zamieszczę Wam w opisie. Zachęcam do suszenia warzyw i do robienia przypraw samemu w domu. Pokrojone warzywa do zapiekanki można od razu rozkładać do foremek warstwami, albo można wymieszać w większej misce, bo będą tu jeszcze inne składniki. Teraz dodam surową paprykę. Najpierw ją drobno pokroję w taką kostkę. Papryka może być koloru żółtego, zielonego, jaki chcecie, ale czerwony pięknie się prezentuje w daniu. Danie jest wtedy bardzo różnokolorowe, ładne, a przecież wiadomo, że jemy też oczami. Natomiast marchew lepiej nie kroić, a zetrzeć na tarce. Można też na grubych oczkach. Natomiast gdybyśmy ją pokroiły na większe kawałki, to by była za twarda, bo ta zapiekanka, no ona piecze się dość krótko. Starta marchew też idzie do miski i jeszcze oczywiście dodamy jakieś zieleninki według uznania albo co akurat macie w domu. U mnie, jak widzicie, jest pietruszka i szczypiorek. Zioła myję, drobno siekam i też dodaję do reszty warzyw. Trochę to wymieszam, by składniki w miarę równomiernie się połączyły i powiem Wam, że to już w tym momencie wygląda bardzo apetycznie. I tak naprawdę można by było już i nie zapiekać. Można tak zjeść w formie sałatki, doprawić pieprzem, solą, sokiem z cytryny i gotowe. Zobaczcie, jakie ładne, kolorowe warzywa. Ale my oczywiście dziś robimy zapiekankę, dlatego rozkładamy do foremek, tak porówno do każdej, a później będziemy to zalewać odpowiednim sosem.
Piszę Wam tu na filmie ilości poszczególnych składników, które użyłam akurat do dzisiejszego przepisu. Ale składniki oraz ich ilości można zmieniać. Tak naprawdę najważniejsze w tym przepisie to są proporcje łącznej ilości warzyw w stosunku do sosu, bo trzeba, by sos bardzo dokładnie pokrył warzywa. Co nam będzie potrzebne do samego sosu? Będzie nam potrzebna śmietana osiemnastka, u mnie tu jest sześćset mililitrów. Na taką ilość śmietany trzeba wziąć cztery jajka i teraz dodać ulubione przyprawy. Ja daję pół łyżeczki mielonej papryki, pół łyżeczki soli, bo warzywa były gotowane w osolonej wodzie, ale sól oczywiście próbujcie według smaku. I jeszcze pieprz i kurkuma. Jak zwykle one idą w parze. Teraz wszystkie składniki dokładnie mieszamy, najlepiej w ogóle to zblendować, żeby bardzo ładnie połączyły się do takiej jednolitej masy. I dodajemy teraz ostatni składnik naszego sosu, to jest starty ser. Weźcie dowolny, który lubicie. Natomiast ogólnie ser nie musi być. Jeżeli chcecie, żeby danie było bardziej dietetyczne, to ser nie dodawajcie. Ale powiem Wam, że on jednak dodaje taką nutkę smakową. Sosem zalewamy wszystkie nasze warzywa, tak by były przykryte w miarę równomiernie do każdej foremki. Jeszcze poprzytykam wszędzie łyżką, by sos dostał się do środka aż do samego dna pojemnika i żeby otulił wszystkie nasze warzywa w środku. I zobaczcie, to jest praktycznie wszystko. Już jest gotowe do zapiekania. A zapiekać będę jak zwykle we frytkownicy beztłuszczowej. Tak jest i szybciej, i oszczędniej. Ale oczywiście można to zrobić w zwykłym piekarniku. Nastawiam urządzenie na sto osiemdziesiąt stopni. Wystarczy nam tu dwadzieścia pięć minut. Jeżeli będziecie Państwo zapiekać w piekarniku, to też ustawcie taką samą temperaturę, sto osiemdziesiąt stopni. Foremki na dolny poziom, ale czas myślę, że co najmniej czterdzieści pięć minut. No, zależy to od Waszego piekarnika. I teraz zobaczcie, jak to wygląda. I już gotowe. Jest pięknie zapieczona. Pachnie na cały dom i jest bardzo smaczna i delikatna w smaku. I w tak prosty sposób można uzyskać cztery duże porcje obiadowe lub można też taką zapiekankę zjeść na kolację, bo jest dość lekkostrawna. I pokażę Wam, jak prezentuje się w środku. Widzicie? Piękna i kolorowa. Myślę, że apetycznie wygląda.
Można ją zaserwować na dwa sposoby. Pierwszy to po prostu podać w tych foremkach. I można ją spożywać zarówno na gorąco, jak i na zimno. Na zimno też doskonale smakuje. Można zapiekankę wyciągnąć z formy. Teraz przejdę się wzdłuż brzegów nożem, by się odkleiła od ścianek, chociaż były one posmarowane masłem, dlatego nie powinno się przykleić. Talerzyk z góry i teraz ostrożnie przewracamy i po cichutku zdejmujemy. Tylko uważać, bo forma jest bardzo gorąca. No i proszę, zobaczcie, jak się prezentuje nasza zapiekanka kalafiorowo-brokułowa. Możecie coś takiego zaserwować swojej rodzinie. Jak Wam się podoba? Stawiajcie łapkę w górę pod filmem i smacznego. A ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.